To zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. Lecimy po dziesięć subskrybentów, także wpadaj do y, mojej ulubionej nuty. A już ja już nie przedłużając, zaczynajmy. Y, To jest konkurs y, na moje wszystkie momo, czyli na te dziesięć, czyli na te wszystkie, i jeśli wbiję szybko level, to y, dostaniecie też tę jednorożkę. Na początek oglądamy.
And sell me out and I'll lay your shit bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do.
Więc ok. Konkurs jest prosty. Konkurs na wszystkie moje momo. No, no i tak. Zasady są proste. Daj lajka, udostępnij. Daj komentarz i oznacz chociaż dwanaście osób, zagłosuj na mnie. Yy, może wygrasz, trzymam za ciebie kciuki, pozdrawiam. Zaraz wam tutaj pokażę. Yy, tutaj dam specjalny hashtag konkurs, który sama stworzyłam. Piękny. Um, dam konurs, konurs, konurs. E, Momio to jest najprostszy hashtag. E, no i dałam hashtag także mój, czyli hashtag Majashee. Jest jedyny. No i oznaczyłam e, no, e, trzysta trzydzieści siedem osób. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursie. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. E, zobaczcie, mamy osiem subskrybentów, mam nadzieję, że wbijemy dziesięć subskrypcji jeszcze e, w tym tygodniu. Jeśli e, chcesz e, właśnie zostać pozdrowiony w następnym odcinku, to napisz komentarz, a może wybiorę Ciebie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!